Wow, w barze u mleka dzisiaj happy hours. Mleko z palemką za pół darmo.
Ale mamy pizza!
Dobrze to wygląda?
Czekaj, złoto damy naprzód, żeby szybciej kupili. Dzień dobry, panie Deprus.
Dzień dobry, panie Deprus. Deprus, nie wiem, czy taki dobry.
Nie zwrócił nawet uwagi.
Bo musisz nawoływać, jak baby na targu.
Ja nie jestem starą handlarą, tylko niezależną dziennikarką telewizyjną.
No, ostatni program to nagrałaś pół roku temu.
Skąd miałam wiedzieć, że naprawa mojej anteny telewizyjnej potrwa kilka miesięcy?
Mówiłem ci, zainstaluj piorunochron.
Żaden piorunochron nie dałby rady z takim gigapiorunem.
Dobra, to ja nawołuję. Halo, kupcie se surowce, surowce.
To nic nie daje.
Patrz, to Zygmunt, były mąż Niny. On śpi na hajsie.
Zatrzymam go!
Przestań, Olisława!
Stop! Zatrzymać limuzynę!
Z drogi, wariatko!
Albo pan dzisiaj coś u nas kupi, albo będzie pan miał pecha do końca dnia.
Ja dzisiaj podpisuję ważny kontrakt. Co tam macie za rupiecie?
No mamy na przykład kamień, drewno, metal, cukier, truciznę, no i złoto.
To dawaj to złoto!
600 mańkalarów.
Bier se to! Spadam stąd!
Życzymy szczęścia, panie Zygmuncie.
Widziałeś? Tam kupuje ten bogacz Zygmunt. Tu sprawdźmy, co mają. Dużo ludzi przy tym straganie. O, tu tam coś musi być ciekawego. Wow, wszystko sprzedane!
To ile mamy? Policz.
1500, czyli połowa czynszu.
Skąd wziąć drugie tyle? To masa mańkalarów.
Pani Olisławo, prace zakończone, antena telewizyjna działa, piorunochron zainstalowany.
Wspaniale! Od jutra wracam na antenę. Na pewno coś zarobimy.
Ciąg dalszy nastąpi.